Hej, witajcie w drugim już odcinku. Będziemy poszukiwać miejsca na domek. No, ponieważ trzeba w końcu znaleźć jakieś fajne miejsce, bo na bagnach na pewno nie. Wezmę wszystkie rzeczy. Ten mały ala domek, że tak to ujmę, zostawimy tutaj. I w trzecim odcinku będziemy albo zbierać materiały na domek, albo już może zaczynać go budować, chociaż nie wiem. Nigdy nie wiadomo, bo nie wiadomo, czy w ogóle się dostanę na serwer. A, tak. Bo ma ograniczenie, jak już mówiłam w poprzednim odcinku. Ale mam nadzieję, że może bym dostała rangę youtuber. Tak. O. Na początek to będę chyba iść w głąb tego lasu, albo iść obok tego lasu. I jak widzicie, mam cztery i pół serduszka, ponieważ głód mi spadł bardzo. No i niestety, gdybym była Minecraftową postacią, to bym oczywiście narzekała, że dajcie mi jeść, <laughs> dajcie mi jeść. Chociaż z drugiej strony i tak mają mi dać to jedzenie, bo nie mam w Minecrafcie. Jeść mi dajcie. Jest grzybek, jest grzybek. Światełko w tunelu. Jej, super! Chociaż z drugiej strony mam jedno serduszko. Aha. Ktoś tutaj już był. A. Ale jest trochę dla mnie grzybka. Będziemy żyć! Żyjemy! Super! Możemy już sobie zrobić zupkę grzybową. Supcio, ale się cieszę. Tylko teraz muszę uważać, żeby nie spaść i sobie nic nie zrobić. I podnieść mój kilo. Będziemy żyć, mamy jedzonko. Super. Zrobię sobie dużo zupek grzybowych, tylko muszę sobie zrobić miskę. Tak się robiło chyba miskę. Tak, tak się robiło miskę. Dobrze. Yy, tu był jeden grzybek, tu była chyba miska bodajże, a tutaj był drugi grzybek. Tak, super. Będziemy żyć. Tam jest ocean. To idziemy w bok. Tak. Przed siebie i w bok. Nie, co się... Dobrze, zrobimy sobie kolejną. Bo po prostu naprawdę u mnie zawsze z jedzonkiem to jest bida. Nie ma nic w Minecrafcie na serwerach. Tym bardziej jeszcze takich, e, gdzie na przykład jest początek, to nigdy nie ma jedzenia. Zawsze chodzę z pół serduszkiem i po prostu muszę uważać, bo jak spadnę tam chyba z pięciu kratek, to już nie żyję. No, ale będziemy żyć, subcio. Są jeszcze jakieś grzybki? Nie ma. Ale wezmę sobie kwiatka na pamiątkę.
Co prawda nie wczytuje im się chyba tekstura do końca, ale trudno. Będzie. W moim domku zrobię sobie... O, wiem co ja zrobię w moim domku. Zrobię taką ścianę i będzie napisane, który to był odcinek. I będę dawać do ramki jakieś symboliczne rzeczy. Tak. Fajnie będzie, tak, bo będzie wiadomo co kiedy znalazłam na przykład. Tylko najpierw to muszę mieć ten magazyn i ten domek. I mieć zupkę. Żeby żyć. Bo nie mam drugich grzybków. Subcio, życie mi się nie będzie odnawiać. Marchewki nie zjem, bo marchewka to teraz jest w ogóle... Nie mogę jej zjeść, bo chcę mieć na farmy. Idę szukać grzybków. Grzybki, cip, cip, cip. Chodźcie do mnie. No, grzybki, chodźcie. Nie zrobię wam krzywdy, tylko was zjem. Chodźcie do mnie. O, taki wielki do mnie przyszedł. Właściwie to ja do niego. <laughs> Mam już grzybki? Nie. Jej, żyjemy, mamy zupki. Zbiorę sobie na zapas tych grzybków, żeby mieć później na podróż. Tak. Spadłam. Skoczę tutaj. Z tego skoczę tutaj. I o. Mam od razu wszystko ułatwione. Ale i tak z moim parkurem to jak zwykle. Na parkurze lamię, że ho, ho. Jestem po małym cięciu, tylko musiałam y, zrobić przerwę, żeby Bandicam mi znowu nie zaczął marudzić, że wersja bez jakiejś tam licencji może nagrywać tylko dziesięć minut. Więc już jestem. I ostatni blok grzybka. O. Mamy siedem takich grzybków i siedem takich. Właściwie to już nie siedem, tylko jedenaście. Aha, dobrze. Jeden, znaczy yy, cztery grzybki lepiły się w jedenaście. Nie mogę się doczekać, kiedy zjem tą zupkę grzybową. Chociaż w realnym świecie jej nienawidzę. Naprawdę. W ogóle nie lubię grzybów. Ale w Minecrafcie trzeba coś jeść. O, już się bałam, że zgubiłam miseczki. Ojej, wtedy to by dopiero było. Mamy trzy zupki. Będzie na podróż. Zbiję sobie crafting. I idziemy w podróż.
Mam pełny ekwipunek, więc potem, potem jeżeli znajdę coś fajnego, będę musiała coś wywalić. Wiecie co? Ta łąka mi się bardzo podoba, tylko nie wiem, jaka jest duża. O, kogoś domek. Ładny, ale chyba nie, niedokończony. Ma tu kuboida? Ma. Ma kurczaki. Znaczy, właściwie to jednego kurczaka, jedną świnkę, ale... Kurczę, nie mam jak zebrać tego jajka. Bardzo by mi się przydało. Ciekawe, że dla graczy też działa ta komenda. Tak, to jest domek kogoś. Trzciny nie zbiorę, ale mogę się tu niedaleko wybudować, bo ładna łąka. Ciekawe, co ma w środku w domku. Ciekawe, czy mogę te itemy zebrać. To wyrzucę drewniany kilof. Tylko piasek. Piasku chyba już nie dam rady. Ale zebrałam przez okno deski. Bardzo ciekawe. To wyrzucę tam siekierkę. A to niech tu leży. Jeżeli przyjdzie, to zobaczy, że <laughs> ktoś tutaj był. Gdyby wyrównać troszeczkę teren, myślę, że byłoby dobrze. O, w tym miejscu. Tutaj by mniej więcej był domek. Chociaż nie wiem, ile na ile są kuboidy. Zapytam się. Na ile kratek, tak, kratek są cuboidy? A ja nie. Cuboidy, kuboidy. Znak zapytania. Powiedzcie. pięćdziesiąt jeden na pięćdziesiąt jeden na pięć tysięcy jeden? Chyba ktoś sobie żartuje. Aha. pięćdziesiąt jeden na pięćdziesiąt jeden na pięćset jeden. Mi się wydaje, że pięćdziesiąt jeden na pięćdziesiąt jeden albo piętnaście na piętnaście prędzej. Potem będę się musiała dowiedzieć. Już. Idź, pająku. Tak. Dobrze, że to nie był ten trujący jaskiniowy, bo wtedy to by było źle. Mleczek jedyny w tym sezonie! Jej. Jak coś, to to był tekst z epoki lodowcowej. Tak mówił Sid. <laughs> Tak. Zenon. Idź. Papa, dedaj. No. Mhm. Teraz jest noc, trzeba sobie jakoś radzić.
Więc może jak będzie dzień, to do was wrócę. Szkoda, że w Minecrafcie nie ma noktowizorów, by się, by się chodziło tak. Ui, o. Chociaż z drugiej strony jest też potka na widoczność w nocy. Znaczy, o, na widoczność w ciemności chyba tak się nazywa. Przydaje się w nocy, ale niestety jeszcze nie mam statywu alchemicznego i takich różnych rzeczy. Czekajcie, ustawię sobie tutaj set home'a. I teraz na przykład pójdę sobie tutaj, zobaczę, czy na pewno działa. Home działa. Możemy sobie chyba spróbować pójść do Netheru, przecież w Netherze nie ma nocy. Myślę, że to może wypalić. Chociaż nie jestem pewna, czy jeżeli pójdę do Netheru, to zadziała mi później yy, set home. Znaczy home. Hmm. No nie wiem. Można zawsze spróbować. Warp Nether. Proszę się nie ruszać. Tepnę się za trzy sekundy. Jen, już myślałam, że to jest lawa i że spadnę. Władca Netheru. A zobaczę, czy działa home. Jak to nie działa? Ej, ratunku! Ja nie chcę tu zostać! Ratunku! Jak wrócić z Netheru? No, ukośnik spawn. Super. Spawn. Mówiłam, że mod, że tak, że miła operacja, nie operacja, że miła, że miła, że, że miła moderacja zawsze odpowiada. Znaczy, przynajmniej mi. Nie wiem jak wam. Jeżeli w ogóle gracie w Minecrafta albo na tym serwerze. W razie czego I P serwera będzie tam na dole w opisie. Możecie zajrzeć. Chociaż z drugiej strony, skoro już wiem, jak wrócić z Netheru, to sobie tam pójdziemy i pozwiedzamy. Chciałam wypróbować. Hmm. Co to był za odgłos? Nie wiem, czy to słyszeliście, ale to był jakby gaz. I prawie... Jeny! Idź! Idź! Idź ode mnie, się chowam. Miecz, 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 daj mi miecz. W ogóle te gasty... Ja cię kręcę, idź ode mnie, gaście. Wstrętnie, no, niedobry. Idź, idź, Rykso. W ogóle on wydaje głos, jakby taki płakał. I tak wygląda. Idź, idź.
Gdzie on jest? Gdzie ty jesteś, Rykso? Kurczę. Nie żyj, dedaj. Idź, ty niedobre stworzenie. Nie będziesz taki miły, to do ciebie idę. Zobacz, co to znaczy ze mną zadzierać. Rykso wstrętna. Tylko ciebie znajdę, to pożałujesz. Idź. Poszedł mi stąd. Gdzie ty? Tam. Idę do ciebie, nie daruję ci tego. Zobaczysz. O kurcze. Pigmeny się zdenerwowały. Do domu. Nie, nie tepać mnie. Uf. Uratowałam się. Jej. Nie idziemy już więcej dzisiaj do Netheru. Na pewno nie. Do tej Ryksy i pigmenów na... Gdzie? Na pewno. Jak pigmeny się zdenerwują, no to lepiej z nimi nie zadzierać. W ogóle dobra rada, nigdy nie pukajcie pigmena, bo tego gorzko pożałujecie. Wtedy cała ich chmara na was idzie. Z całego Netheru, jak tylko was zobaczą, to do, nas, do was idą. I już po was, po was po prostu. O, ale za to jest brzoza, przyda mi się do domku. Pójdę jeszcze sobie do szkieleta, do Basi. Wezmę sobie łuczek. Papa mlecyki. Ja chcę łuk, nie, nie kość. Dobrze. Potem sobie go naprawię i będę miała na łajzę. Tam są jeszcze dwie Basie. Trzy. Papa. Pa, Basie. A w ogóle to mam koleżankę Basię. Muszę jakoś im, muszę jakoś szkieletom zmienić nazwę. Tak. Muszę. Koniecznie. <laughs> Bo to dziwnie brzmi. Aha. Nie mam już czerwonych grzybków. Ale tam jest. Jestem po krótkiej przerwie. E, wtedy szliśmy do grzybka. Więc idziemy. Grzybek. Nie mam sprintu. Grzybek, daj mi grzybki, to sobie zrobię zupę grzybkową. Tak. <laughs> Tak. Całego z- grzybka chyba nie zbiję. Ile mam grzybków tych? Pięć. To mi wystarczy. Jestem prawie samowystarczalna. Albo samowystarczająca. Coś w tym stylu, tak. E, crafting. Zgubiłam. Craftinga. E, no dobra, to trudno po prostu. Jak będę miała, już nie będę miała w ogóle zapełnionych jedzonek, to pójdę sobie po crafting. Gdzieś ty? Jeny! Ja dedłam! Dedłam! You're dead. No, tak. Super zakończenie! Genialne. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie więcej, to koniecznie zostawcie lajka oraz suba. Pa, pa!